Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wajserr, ja was Uliska, witam już w kolejnym odcinku. Zagrajmy w grę pod tytułem Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Dokładnie tak. W tym momencie bliska słyszycie profesjonalny głos lektora. Kto chciałby mieć taki głos, napiszcie w komentarzu. A my w tym momencie, ludziska, rozpoczynamy oficjalnie kolejny odcinek Stefana Silnego, w którym to będziemy jechali do króla Chanatu Krymskiego Nowego, pogadać z nim o sprawach sojuszu pomiędzy Chanatem Krymskim a Rzeczą Pospolitą. Dokładnie tak, takie rzeczy dzisiaj będziemy robić. Jeżeli wszystko ładnie dobrze pójdzie, to w dzisiejszym odcinku również, moi drodzy, dołączymy się z powrotem do Rzeczpospolitej. Więc takie są plany odnośnie dzisiejszego odcinku. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Tak to, moi drodzy, się prezentuje. Rozpoczynamy kolejny odcineczek z Mount and Blade'a. Ogólnie rzecz biorąc, bliska. Ogólnie ja wam muszę troszeczkę powiedzieć, zanim zaczniemy grać w Mount and Blade'a, ponieważ odcinek z Mount and Blade'a w ogóle już miał być dużo wcześniej, ale z racji tego, że mm, są wakacje, e, no to troszeczkę, no nie powiem, że nie, ale to troszeczkę mam mniej czasu, jakby nie patrzeć, bo zabawy, zabawy i zabawy. Tak to wygląda ogólnie rzecz biorąc. No. Ale moi drodzy, powracamy. W ogóle rzecz biorąc miał być wczoraj odcinek z Mount and Blade'a, ale troszeczkę źle się czułem. Trochę głowa bolała, trochę suszyło i, i, i no, no nie, nie byłem w stanie niestety. Powiem wam, że nagrać odcinku, ale powracamy do regularności, przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie regularnie. Dopiero co wstałem, wyspałem się w końcu, więc ja jestem zadowolony. No, no i mój głos troszeczkę też jest innej tonacji, bo, bo dopiero wstałem, a zawsze jak wstaję, to, to jest troszeczkę taki bardziej lektorowaty. Dokładnie tak. No. Dobra, więc tak, dzisiejszym naszym zadaniem będzie znalezienie tego całego Chanata Krymskiego. E, jak on się nazywał? Nie pamiętam, Mehmet Gerej chyba, czy coś takiego. E, musimy znaleźć jakiegoś lorda w ogóle należącego do Chanatu Krymskiego, się spytać, gdzie on się znajduje. E, no bo trzeba mm, ten sojusz, tak, zrobić pomiędzy Rzeczą Pospolitą a, a Chanatem Krymskim. Więc tak to się prezentuje, więc my teraz będziemy go szukać, e, ale nie wiem, czy go znajdę, tego się zapytam. Tego ziomka się zapytam. Handlarz, o, tu jest od razu handlarz niewolników, ale ja, ja, ja tutaj sobie podejdę do niego i sobie sprzedam więźniów, bo mam kilku. A co się będę... O, to dobrze wiedzieć. To mi się to podoba, jak najbardziej. Jestem w tym momencie zadowolony. Dobra, okej. I tutaj jeszcze idę mm, poprosić o spotkanie Musza N K i ja chcę z tą przyjacielu porozmawiać, on w ogóle mnie lubi. E... O kurde, ja jestem dalej marszałkiem dla nich, tak jakby, albo ja bym chciał się spytać, gdzie znajduje się pewien człowiek, ale który to jest ich teraz przywódca? O nie, ja już nie wiem, ja się pogubiłem trochę. Mehmet Gerej czy nie? Jest, tutaj jest on, to chyba on. Nie wiem, gdzie jest teraz, musimy poczekać, aż gdzieś się pojawi na mapie. No dobra, to w międzyczasie, moi drodzy, czekajcie, zobaczmy, jak tutaj oddział wygląda. sto dwadzieścia osiem jednostek mogę mieć, dwadzieścia dwa tysiące talarów mam, czyli w sumie w teorii niby mógłbym zajechać gdzieś do, do jakichś jeszcze karczm kolejnych i, i kupić troszeczkę tych e, całych więźniów. To by nie było głupie. Ich, znaczy nie więźniów, tylko... O, może jego się spytam. Nie więźniów, tylko, tylko jednostki oczywiście. Dobra, może już jest, halo? Albo ten? Nie, oni nie wiedzą, gdzie kto w ogóle się znajduje.
No musimy czekać na niego, no nic innego nie poradzimy. Czekamy na pana Mehmeta Gereja, aż się w końcu pojawi na mapie, bo to oczywiście no, dopiero nic praktycznie minęło od ostatniego odcinka, tak, bo, bo od razu zacząłem nagrywać. Więc e, no musimy poczekać póki co, musimy poczekać i, i tyle. Więc ja w międzyczasie zajdę sobie do, do Korsunia na przykład, tutaj wezmę kolejne jednostki, troszeczkę czasu minie i pojedziemy tam z powrotem. I, i powinno w sumie nie do Korsunia, nie, bo to jest miasto, znaczy ten zamek. Ja muszę do miasta pojechać. No na razie pojadę sobie do takich rdzennych ziemi e, polskich, bo, bo troszeczkę zatęskniłem za nimi. Stefan Silny też trochę zatęsknił, więc tu na razie nic innego nie możemy poradzić, jak tylko pojechać i poczekać na odpowiedni rozwój sytuacji dalszy. E, dobra, więc tak, tu idziemy właśnie do karczmy, weźmiemy troszeczkę e, osób do oddziału. Tutaj kto jest? Tajemny kawalerzysta, o tak. To są dobre jednostki. Niby jest to kawaleria taka bardziej typu lekkiego, ale jednak robi robotę, to to trzeba przyznać. Jednak tego typu jednostki robią całkiem fajną robotę. Dobra, do Szwecji nie jadę, bo oczywiście Szwecja mnie nie lubi, nie toleruje i w ogóle chcą mnie pobić, więc nope, nie jadę tam. Ale do Mińska sobie zajdziemy, e, idziemy sobie do środka, do karczmy i tutaj też weźmiemy kolejne jednostki oczywiście. Mm. Dobra, i tu mam najemnego pikniera, weźmiemy dobre jednostki przeciwko kawalerii, więc jak najbardziej mi to pasuje. Dobra, ile mam jednostek? sto piętnaście, no to jeszcze troszeczkę weźmiemy. No, na razie musimy tylko i wyłącznie czekać, no nic innego, moi drodzy, nie, nie możemy tutaj zrobić. Więc to czy w zasadzie ja już mogę chyba dołączyć się z powrotem do Rzeczypospolitej, o ile się nie mylę, bo tylko wystarczy, że z nim porozmawiam z tamtym całym przywódcą ich. Więc wydaje mi się, że już chyba i tak mogę wrócić do Rzeczypospolitej. Ale i tak jeszcze wezmę jednostki, pojadę do Chanatu Krymskiego. Jak nic nie uda mi się ugrać, jak go nie znajdę, to wrócimy z powrotem do e, Rzeczypospolitej. Jestem ciekawy, czy od razu w ogóle dostanę z powrotem swój, e, swoją wioskę, nie? Bo tutaj z mojego pięknego nieświeża dostawałem tyle hajsów, że aż mi się trochę smutno robi, jak ja nie dostanę mojej z powrotem wioski. Chyba że będę miał inną wioskę, to będzie musieli znowu Liska robić to samo, to znaczy jakieś zadanka wykonać dla niej, e, wyprowadzić ją naprzód, żeby była bogata i żeby mi znowu dawała dużo pieniędzy. To już jak coś, to tym się zajmiemy, tylko będę musiał mieć właśnie tą wioskę całą. A, a czy w ogóle dostanę wioskę? Cholera wie. Jak ja powinienem dostać zamek za te moje trudne misje i zadania w nagrodę, a nie ja, jakieś wioski, goddammit. No ale trudno się mówi, mówi się trudno. Dobra, ile mam ludzi? sto dwadzieścia trzy, no to dalej nie jest dużo. Ale pójdziemy sobie do Smoleńska. Do Smoleńska sobie jeszcze zajdziemy. Stamtąd weźmiemy kolejne jednostki. No i będzie pięknie, moi drodzy. I będzie pięknie, wspaniale, epicko wręcz. Dobra, kurczę, wiecie jakie to jest dobre uczucie, jak się człowiek wyśpi w końcu tak porządnie? Jak to jest, jak ja poszedłem spać o pierwszej w nocy, a się obudziłem o dwunastej. To jest tak niesamowite uczucie. Kurczę. Brakowało mi takiego uczucia wyspania się. Janusz Radziwiłł. Janusz mnie wcale nie interesuje, ale najemne leki kawalerzysta jak najbardziej już mnie interesuje. Dobra, czy ja w ogóle w ekwipunku mam jakieś rzeczy? O, ja w ogóle mi się kończy ten jedzenie, piwo mi samo zostało. To jeszcze zajdziemy przy okazji na rynek, handlarz towarami. A tu jest samo mięcho. Eee, samego mięcha to ja zbytnio nie będę chciał brać całą podróż, zaraz będą jakieś choróbska. A choróbsk oczywiście nie chcę mieć, ale jest dzban wina jeszcze, o, dzban wina weźmiemy sobie. O, jak nasi ludzie będą piani pod wpływem i będzie kiepska efektywność na polu bitwy. No ale trudno się mówi, dobra. Jedziemy teraz z powrotem, już kilka dni minęło. Do...
Do Chanatu Krymskiego i zaraz się dowiemy, jak ta sytuacja wygląda. Jak ich tu nie będzie, to ja idę z powrotem do Rzeczypospolitej. I idę do naszego króla, Jana Kazimierza. I tam się z nim ugadamy jakoś. Tam się z nim jakoś, moi drodzy, ugadamy. Nie wiem, co jest teraz ich stolicą. Wydaje mi się, że Perekop jest stolicą, ale mogę się mylić. O, jest Mehmed Gerard, jest, jest, mamy to. Dobra, ja robię Civica. Robię sobie Civica na tym slocie. To był dopiero tylko sto trzydziesty dzień. A już mamy ponad czterysta trzydzieści, więc jest całkiem, całkiem nieźle. Dobra, idziemy do zamku. Idziemy do komnaty władcy i tutaj już porozmawiamy. Gulnur, Gulnur mnie nie interesuje. To przecież Stefan Silny, postrach wrogów, bohater walk. Zwyciężyliśmy, rozgromiliśmy wroga. Walka od twego boku to dla mnie zaszczyt. Ehm, ja w sprawie umowy. Najjaśniejszy Chanie. Mm, mm. Ja, e, witaj, najjaśniejszy Chanie. Wróciłeś na swój tron, nadszedł czas, byś e, sobie o naszej umowie przypomniał. Och, ileż to spraw e, zwaliło się e, na mą biedną głowę. Czego ja tylko nie obiecywałem. Przypomnij mi proszę, o co chodzi tym razem. Oto obiecałem sojusz z Janem Kazimierzem, najjaśniejszy Chanie. Jakże mogłem coś takiego obie... Ej, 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 synek! Wow! Przyświat... What? Czy on, on mnie w tym momencie ten wyrolował? Nie. W takim razie moja przysięga nie ma... Świadek był tylko jeden i to taki, który jest wart więcej niż dziesięciu wierzących muzułmanów. Toż to taki. Znany wszystkim. Jaki śmieć oszust! Ja dla niego walczyłem? O panie! Wiesz, jaki ma ostry język, w jakim szacunkiem się cieszy wśród twoich wodzów e, i e, wielmożów. Wywołanie buntu wśród twoich poddanych to dla niego jak splunąć. Czemuś tak od razu nie mówił <laughs> szlachetny? Pewnie... What? Że za... Jaki śmieć oszukany! Nie! Jednak coś jeszcze. Sam dopiero co powiedziałeś, że moi wodzowie i wielmoże łatwo mnie z tronu pozbawić mogą, jednak po prostu powiem, że zrywam umowę z kozakami i walczę teraz po stronie Polski. To zaraz stracą mnie z tronu. No i co proponujesz? Jeśli ktoś z moich zwolenników e, e, uda się z wojskiem na Moskwę i zdobędzie dwie rosyjskie twierdze, wtedy będę miał silną pozycję i sam z... What? O nie! O nie! Tatarski sojusznik! Nowe zadanie! Co to są za zadania, Luiska? Co tu się dzieje? Jak ja w tym momencie nie mam pytań? Jak? Jak to jest możliwe? Tatarski sojusznik. W zamian za sojusz Mehmed Geray prosi o zajęcie dwóch twierdz należących do księstwa moskiewskiego. O panie! To to my musimy... O nie! Ach. To my musimy tą twierdzę zająć i tą by się przydało, bo są najbliżej. No.
Dobra, chodźmy zobaczyć, ile ludzi mają. Ja pierdzielę, ludziska, jak rzeczywiście ktoś mnie straszył tutaj, o nie, i patrz, już mnie gonią, już mnie nie lubią. Rzeczywiście ktoś mnie straszył, że tutaj te zadania kolejne są troszeczkę popierdzielone, trudne i tak dalej, ale żeby to aż takie rzeczy się tutaj działy, to, to mi się trochę nie podoba, że mam być szczery. To jest jedna wielka tragedia. Patrzcie, jak mnie teraz gonią. O nie, przecież ja, jak ja mam zająć takie twierdze trudne? To jak my będziemy musieli wziąć ten, poplądrować ich wioski, zabić trochę kasiory i wziąć dużo polskich najemników, bo oni są epiccy w walkach tak, tego typu. No innej opcji to ja tu chyba niestety nie widzę. I, i najgorsze jest to, że nikt mi teraz nie będzie chciał pomóc. Ale tu jest tylko sto siedemdziesiąt trzech ludzi, to w sumie nie najgorzej. Ej, powiem wam, że nie najgorzej. Ja, jak my to ugramy? Jak my to, Luiska, chyba ugramy. Um, ciebie, przyjacielu, tylko ja tako, ja będę musiał jeszcze, czekajcie, ten odcinek troszeczkę będzie nudniejszy, tak mi się wydaje przynajmniej, ale będę chciał w końcu na odcinku tutaj te postacie troszeczkę wylewelować e, i, i będę chciał z każdego z nich zrobić takiego wojownika, wiecie, żeby mi tutaj jak najbardziej pomogli skutecznie w polach bitwy. Więc tak właśnie zrobimy. Każdego tutaj damy w kierunku właśnie wojownika, moi drodzy, o. Dokładnie tak, żeby to jednak rzeczywiście ta efektywność na polach bitwy była jak największa, żeby nam się tutaj udało w miarę, w miarę łatwo em, zająć. Pokonaj wrogów Rzeczypospolitej, dobra, tym się zajmiemy. Okej, Oksana. Umiejętności i tobie też idę w siłę oczywiście. Idziemy w żelazne ciało, żebyś była wytrzymała. No. I tak to będzie ogólnie rzecz biorąc wyglądało. No inne opcje na razie no niestety nie możemy działać, no bo no cóż, no innych rzeczy, innych umiejętności nie będę dał z tego powodu, że muszę jak najbardziej zwiększyć efektywność na polach bitwy. No i tak to musi wyglądać, moi drodzy, no nic innego nie poradzę niestety. Dobra, i kto nam tu jeszcze został? Bachyt i Ingri. Ingri to jest ludziska z Wiedźmina trzy, proszę was bardzo, umiejętność pewna. Okej, idziemy tutaj w siłę i tak, dokładnie tak. Bachyt w ogóle jest tutaj gościem, który specjalizuje się w broniach dwuręcznych. Ha. A jeszcze mamy księdza z, pas, z Pasokockiego, czegoś tak. Dobra, Ingri. Ingri dajemy oczywiście siłę. E, musisz być trochę taka wytrzymała, nie powiem, że nie. Dobra, i ksiądz. Ksiądz jest w ogóle tragedią tą jedną wielką. Dobra, jedynie co to ksiądz będzie tutaj naszym medykiem. To dość takim potężnym medykiem. O, proszę was bardzo. No, i ksiądz to będzie potężnym medykiem, co tu dużo mówić. Jak sieknie ja taki ksiądz, to nie będzie zmiłuj się. Dobra, no, no i dobra, mamy to wszystko, co chciałem mieć, jeżeli chodzi o doświadczenie i level. Dobra, czekajcie, ja będę chciał jeszcze zobaczyć, czy będę miał jednak dalej informacje, żeby tutaj wziąć tych innych. Na razie z nimi nie chcę walczyć. Chcę sobie nie robić strat jakoś dużych. O kurde. Jak tu trzeba Stefanem silno... O Jezus! O panie! A czemu was tu aż tylu jest? I chcę zobaczyć, czy będę mógł robić kampanię wojenną, bo to by było dość genialne. Nie powiem, że nie. Więc zaraz zobaczymy, czy mogę tutaj... E... Cholera.
Czy mogę tu się jakoś fajnie dogadać, nie? Dobra. Może jestem dalej dla nich marszałkiem. Tak, jestem dalej marszałkiem! Łe, ludziska, to to będzie easy. To ja czekam tylko na swoje jednostki i lecimy im wpierdzielić. Dobrze, że do Rzeczypospolitej się nie dołączyłem, pewnie nie miałbym tej opcji. Poczekajmy chwilę. O, ho, ho. To jak ja tu teraz robię epickie bitwy. Jak ja tu teraz robię w tym momencie epickie bitwy. Zobaczcie na to, jak ja prowadzę armię do boju. Jak my lecimy na rozpierduchę, ludziska. Patrzcie, co ja im tu robię. Patrzcie, podążają za mną. Wy... Ho, ho! Easy! Easy! dziewięćset pięć. Jak my, ludziska, robimy tu rozpierduchę totalną, nie? Jak ja nie mam pytań, oni też na nas pewnie będą szarżować. Ale czekajcie, czy... Mm, wait a second. Nie to, Jezus Maria. Czekajcie. Nie, atakują wszyscy, dobra, lecimy. Lecimy. Miałem troszeczkę inaczej tutaj zrobić te rozkazy, ale fuck it już. Mam nadzieję, że dużych strat nie będziemy mieli, bo chcę jeszcze tę właśnie tą twierdzę zająć. Te dwie twierdze dzisiaj zająć. Znaczy nie wiem, czy dzisiaj uda mi się dwie zająć, ale jedną na pewno będę chciał zająć. Tak ja teraz mam kampanię wojenną, jak ja tu teraz robię rozpierduchę z Stefanem Silnym. Jak ja tu nie mam pytań w tym momencie. Patrzcie na to. Patrzcie, co Stefcio Silny tutaj nam robi. Ho, ludziska. Jak tutaj Chanat Krymski tutaj rozpierduchę sieje. Bęk i bęk i cicho sza. Kurde, to mi się podoba. No to ja z takich bitw jestem zadowolony. Zobacz, jakie to będą duże bitwy. No, no, no. Można się bawić. Można się, moi mili, ba- bawić. Dobra. No i dwie kolejne osoby zostały zabite. Ja uwielbiam strzelać z broni, z broni, z broni palnej, ludziska, więc zobaczcie za to, że ogólnie w polach bitwy z reguły tylko używam tej broni palnej, ale mi się tak dobrze strzela. Zresztą Stefan Silny nie ukrywajmy, ale specjalizuje się w tej broni palnej, więc... No, no nie ma co, moi drodzy, nie ma co. Już do mnie strzelają. Najgorsze jest to, że ja w ogóle nie mogę tutaj dostać i paść w tym polu bitwy, bo będziemy mieli duże straty. A na to tutaj pozwolić nie mogę. Dobra, teraz szabelka i lecimy, Stefan. Lecimy z tematem. Dobra, oni są dosłownie rozgromieni. To jest całkiem spoko podczas tego, tej pola, tego pola bitwy też, podczas tej walki w ogóle. Jednostki też mi levelują, więc będzie całkiem okej, fajnie i w ogóle. Dobra, to, to teraz oni giną. O, wsparcie doszło, dobra, uciekamy stąd. Run, run away, Stefan. Dobra, no to co, wycofamy się, przodujemy broń. I będzie okej. O kurde, Luiska, o nie, fuck. Dobra, Luiska, jestem już, wybaczcie za to, kurde, nie, pierwsze piętnaście minut pewnie będzie odcinka spierdzielone, bo wybaczcie, ale nagrywałem w jakości siedemset dwadzieścia p, przepraszam za to. Zapomniałem po prostu w O B S-ie zmienić obraz i, i teraz w ogóle troszeczkę mi się pola bitwy zgliczowało, ale już, już będzie już ładniejsza jakość, wybaczcie za to, no nie chciałem, żeby to tak wyszło, ale całkowicie zapomniałem o tym zmienieniu, więc sorki. Powracałem na pole bitwy, moi drodzy, już w ładniejszej jakości. Kurde, no.
No trochę lipa z tego wyszła. Mam nadzieję, Luiska, że wam to jakoś pierwsze piętnaście minut nie będzie przeszkadzało z gorszą jakością, jeżeli chodzi o obraz. No przepraszam za to, zapomniałem całkowicie, Moje, mój błąd. Mój błąd, ale zapomniałem. No to tak to jest, jak się dopiero wstanie, weźmie się gorący prysznic i, i się zapomina o takich rzeczach jak, jak zmienienie obrazu. Cholera jasna, wybaczcie, kurde. Ale dobra, już powracamy, nie rozczulajmy się nad tym, Luiska, lecimy. W każdym razie najważniejsze to będzie w, w lepszej jakości, tak? Najważniejsza rzecz w dzisiejszym odcinku, czyli właśnie atakowanie twierdzy do, należącej do Księstwa Moskiewskiego. Więc spoko. To, to już będzie w ładnej jakości, a to jest najważniejsza rzecz. Okej, więc dzisiaj na pewno będę chciał w dzisiejszym odcinku jeszcze zająć tą jedną twierdzę, a w następnym drugą zajmiemy sobie. E, to my jak możemy robić kampanię wojenną, to to jest w takim razie easy! Easy i zabity, proszę was bardzo. Pięknie, no i pokonana pierwsza armia. I to mi się bardzo podoba, moi drodzy. Ale jeszcze sto dwadzieścia pięć, dobra, no to lecimy. No, zaszarżujemy na nich znowu, nie ma co. Nie ma co. W ogóle zobaczcie. Niby jest słońce, ale, ale, ale jest troszeczkę tutaj ciemno. Czemu? Nie mam pojęcia, ale tak jest. Dobra, są tam. Ja się boję, że zaraz tutaj salwę na nas puszczą i dostajemy takiego strzała, że umrzemy wszyscy. Ale to nic, Stefan Silny, dawaj, ty jesteś profesjonalnym wojownikiem, do boju. Do boju, Stefan Silny. Wiem, że dasz radę. Stefan się nie pierdzieli w tańcu, proszę was bardzo. Teraz bierzemy naszą broń i teraz strzelamy do tych strzelców. Gdzie tu do mnie? Strzał w głowę, sto sześćdziesiąt siedem punktów damage'u, nice. No i dobra, porobieni. Ja prawie właśnie wjechałem Stefanem Silnym w młodego dęba. Nice. Jest takie zamieszanie, że nawet nie trafiłem. Dobra, jak ja biorę teraz szable i teraz ich tnę. Teraz jak tutaj w tym momencie tnę, nie ma co, Stefan Silny, lecimy. Pięknie. Kurde, to takie walki, to my możemy... To ja mogę na teraz zająć całe Księstwo Moskiewskie, jak jestem marszałkiem. Jak teraz Stefan Silny dowodzi, to możemy całe Księstwo Moskiewskie zająć. Więc jest spoko. Ale musimy tylko dwie, twier- dwie twierdze zająć, więc... Nie, to ja myślałem, że to będzie jednak trudniejsze zadanie, że ja sam będę musiał to zająć. To już by było jakieś wyzwanie, ale i tak już o wiele trudniejsze wyzwania robiliśmy w tym Ogniem i Mieczem. E, a to, to straszyliście mnie, a to są łatwe zadania, spokojnie, dajmy radę. Nie takie rzeczy się w Mount and Blade Luiska robiło. Dobra, nie takie rzeczy. Okej. Podoba mi się ten e, bachyt, cóż, o, proszę bardzo, ci się dogadują. Jestem zadowolony, morale, morale rosną. Nice. Dobra, lecimy jeszcze na tego jednego. Dziada, ich tu pełno w ogóle swoją drogą jest. O kurde, trochę walk tu będziemy mieli, wiecie. Trochę walk stoczymy sobie z nimi, osiemset osiemdziesiąt mamy. Dobra, to my w tym momencie teraz tak. Chodźcie za mną, nie szarżujcie, bo tu mamy dobrą pozycję. A wróg też chyba będzie... A, ale moi się mnie nie słuchają. A, myślałem, że ja wszystkimi tutaj dowodzę. A to jednak nie, nie.
A może jednak? O, czekajcie, oni tam już jednego zapali. Dobra. Niech moi utrzymają tutaj tą pozycję, niech troszeczkę postrzelamy, też tam będę już strzelał. Pięknie. Proszę was bardzo. Ta, oni się nie słuchają, dobra. Ale tam jednak nad kilkoma dowodzę, to tyle dobrego. Ta, bo z niektórymi w ogóle nie mam tak wysokich relacji, żeby, żeby oni się mnie słuchali. Więc tak to ogólnie rzecz biorąc prezentuje się. Dobra, to on, oni mają tutaj samych strzelców praktycznie, oni nie mają kawalerii, więc to jest spoko. My ich tutaj ładnie będziemy wybijać. Dobra, teraz szabelka. I z powrotem są nasze trzy bronie. To mi się podoba, bo tutaj Stefan Silny jest uniwersalny, korzysta z trzech broni zawsze. W polu bitwy lanca, szabla i pistolet. W sumie lancą najrzadziej korzystamy, ale jednak też troszeczkę jej używamy. Więc jest naprawdę spoko. Jest naprawdę spoko i fajnie. No, tych dezerterów wybijemy. Nie ma żadnej ucieczki, ja muszę to jeszcze expa dostawać. No powiem wam, że jak tak dalej będzie szło, to my kolejne levele też zdobędziemy za niedługo. Dobra, bierzemy lancję, lecimy, piękną szarżę robić. Patrzcie, jakie pobojowisko w ogóle to jest. Ten Mount and Blade jest genialny. Kurczę, w ogóle miło mi tak, że wam się ta seria podoba z Mount and Blade'a. Fajnie. Dużo wyświetleń ma, mi się to podoba. Pięknie. Dobra, przeładowujemy sobie teraz broń i będziemy zaraz ją napierdzielać. Dobra, to lecimy. No to lecimy. Ci w ogóle są obróceni plecami do nas. Są chore rzeczy. Są bardzo chore rzeczy. O kurde, nie trafiłem raz. To jest grzech. Stefan Silny, raz nie trafić z pistoletu, to już jest grzech. To już masz, jesteś tak doświadczony, że to nie możesz tego robić, Stefanie. Nie ma takiej opcji. <clears throat> Dobra, giń. O mój Boże, przede mną zabił. To niedobrze, to ja tutaj biorę moją lancę i idę tutaj śromnąć kogoś. Patrz, jak strzelają. Nie ma. O nie, mój mi... To za czub jeden, zablokował mnie. Damn it. Dobra. Nie no, mamy tyle kawalerii, że nie mają z nami szans dosłownie. Żadnych szans z nami nie mają. <clears throat> Dobra, no i co? W zasadzie wychodzi na to, że kolejna bitka ugrana. <laughs> Bez żadnego problemu w sumie. Jeszcze jacyś dezerterzy uciekają, ale na nic im to. Wszyscy giną. Wszyscy w tym momencie giną. Ten pod krzakiem będzie leżał. Zabity. No to sobie troszeczkę podpoczywa w sumie. Może nawet przeżyje to jakoś. Nie wiem. Cuda się zdarzają. Nie wiem, czy ja zdążę go zabić. Chyba raczej wątpię. A, uciekł, dobra. Niestety uciekł, okej, no ale bitwa ugrana. Jak bitwa ugrana, to jestem zadowolony. Dobra, jak tutaj straty wyglądają? osiemset sześćdziesiąt siedem do sześćdziesięciu pięciu mamy, no dobrze. No dobrze. Szarżujemy. Szarżujemy dalej. Jak nie mają kawalerii, to możemy spokojnie szarżować. Dobra, przewaga w walce dwadzieścia cztery, no to nieźle. Zero renomy dostanę. No to nieźle. No to naprawdę nieźle. Dobra, są tam. A w sumie oni są na wzgórzu, chodźcie za mną. Nie, nie, to chodźcie, wait a second. Chodźcie, chodźcie, bo oni specjalnie, patrz jaką pozycję se zajęli, widzicie? Skubańca. Tam jeden z naszych w ogóle idzie, noob jeden. Rozwali sobie tylko kawalerię. Nie słucha się jedynego prawdziwego przywódcy, jakim jest Stefan Silny. Demet.
No my sobie zrobimy taki myk, chodźcie tędy, moi mili. Bo tutaj z tej strony to wzgórze jest mniej strome. I tu będziemy mogli łatwiej podjechać. No dokładnie w ten sposób. I teraz szarżujemy. I teraz dopiero everyone charge i lecimy. Jakiegoś kunia trafiłem, a to niestety chyba był nasz, bo tylko my mamy kunie. To jest troszeczkę smucące. Ja tam tutaj nie będę podjeżdżał, bo padnę. Ja nie chcę paść, a może temu trafiłem w kunia? Nie wiem. Jak ja tam podjadę, to się właśnie to bardzo źle skończy. Bo mi szybko kunia zdejmą, a na to to ja nie mogę pozwolić. No ale takie pojedyncze jednostki jak najbardziej można ładnie powybijać. Proszę was bardzo. Jak, jak my ich pięknie roznosimy. Jakie to jest genialne. Jak to jest genialne strzelanie z tej broni. Jak się zatrzymamy, to już całkiem mamy normalny celownik. Świetnie. No, Stefan Silny to jest taki snajper. To jest taki snajper pistoletowy, ludziska. Dobra. Wow, i to już w sumie są rozgromieni dosłownie wrogowie nasi. Okej, no to co? Kolejny e, wrogi lord został pokonany z Księstwa Moskiewskiego. Co mi się szczerze mówiąc bardzo podoba. Kurde, to ja nie wiem, bo my tam mamy jeszcze jednego gościa, który mnie goni. To ja szczerze mówiąc nie wiem, czy w ogóle dam radę e, dzisiaj zacząć oblegać tą twierdzę. Być może zostawimy sobie te dwie twierdze już na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku zajmiemy sobie w takim razie dwie twierdze. No to nie będzie głupie. Bo jeszcze mówiąc jakoś nie chcę długich robić odcinków z Mount and Blade'a. Góra ponad trzydzieści minut i nie więcej. Jak ja bym teraz zaczął twierdzę zajmować, to trochę by to zajęło. Więc prawdopodobnie zrobimy sobie za chwilę przerwę jak w Polsacie, przed najważniejszym momentem, reklamy dosłownie. I będziemy ten, w kolejnym odcinku atakowali dwie twierdze. Tak sobie zrobimy, moi drodzy, tak to będzie wyglądało właśnie. Ja tu mam kolejne jednostki, które sobie z chęcią wezmę. Jak najbardziej biorę. Dobra, oczywiście meniów też wezmę sobie. Hajsy będą, to mi się podoba. Okej. No tu jeszcze jeden gościu goni mnie, jakby nie patrzeć. Ale ten gościu, czy ten gościu w ogóle się do mnie, jak on się chyba do mnie przyłączył? Jak ten debil się do mnie przyłączył? What the fuck? To nie był rzeczywiście z naszej frakcji żaden gościu. Dobra, Liska, podjeżdżałem pod tą twierdzę, idziemy robić rozpierduchę, moi drodzy. Idziemy robić w tym momencie rozpierduchę totalną. Dobra, ale rozpierduchę będziemy robili w kolejnym odcinku. Więc cóż, jeżeli ten odcinek wam się podobał, zapraszam do komentowania, lajkowania, do moich filmów. No i my będziemy widzieli się już w kolejnym odcinku. Zagramy w grę pod tytułem Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!